Taktycznej. Piłkarze przy, przygotowani fizycznie normalnie, ale, ale takie przygotowanie fizyczne ogólne. Dlatego mamy materiał dla pracy i będziemy pracować, żeby zbudować po pierwsze zespół z dobrym wewnętrznym humorem, atmosferą, mikroklimatem <clears throat> i nowoczesną grę.
Nie, nie no, my wszyscy wiemy, po co tu przychodzimy, dlatego przyszło nas tutaj czterech. Mam nadzieję, że trener Roman tutaj stworzy naprawdę kolektyw i, i będzie to silna drużyna w tym roku. Ja tylko robię to, co umiem najbardziej, czyli wychodzę na parkiet i, i walczę. E, cieszy mnie tutaj reklama z, z Państwa strony, ale, ale tak naprawdę weryfikujemy się na parkiecie, także, także czas pokaże, a ja ze swojej strony chciałbym zagwarantować, że na pewno, na pewno zostawię serce i, i będę chciał tutaj stworzyć z Marwitem naprawdę silną drużynę, która będzie walczyć o medale.
Myślę, że byłem na jednym meczu Marwitu, bodajże najważniejszym w, w Zduńskiej Woli z Gattą i myślę, że Wasuszenko potwierdził, że jest naprawdę najlepszym zawodnikiem, nie wiem, czy całej ligi pierwszej był, czy no na pewno był najlepszym bramkarzem i z tego, co słyszę właśnie tutaj, to gdyby nie jego dyspozycja, drużyna miałaby duże problemy z uzyskaniem awansu. No cóż, myślę, że przychodząc tu wiedziałem, czego się podejmuję i jaką będę miał konkurencję. Uważam, że najważniejsze jest dobro drużyny i drużyna tylko na tym na pewno może skorzystać, nie straci.